Więc może dopiero się otwiera to wszystko, no zobaczymy, bo też tutaj po Polsce troszeczkę tam stacji było, to tam gdzieś tylko to odbieram taka północna część, tam Mariana bardzo ładnie słyszałem z Pruszcza Gdańskiego, tam Michał, Majkilo 001, ta taka północna i północno-wschodnia część Polski, tam tak najlepiej się przebija na razie. O, jeszcze tutaj Józka, Papa Tango 08, też tutaj huknął i to niemiłosiernie na centralną Polskę, a tak resztę stacji nie słyszę. Proszę, Czesławie.
No, nie, no bo tam takie mamy różnice trochę w raportach, nie? Bo ja go słabo odbieram ostatnimi czasy. On tam mnie bardzo dobrze z kolei i próbował różnych mocy tam nawet dużych i to tobie praktycznie się tu nic u mnie nie zmienia, no? Także nie wiem, jaką drogą ta jego wiązka tam gdzieś leci. No ale w każdym bądź razie, no tak byśmy skonfrontowali, jakby to od ciebie było, czy tam innym razem to może spróbujemy. Zresztą tu jeszcze za chwilę z jakiegoś innego radia się ma zamiar podłączyć. Okej, no Sylwek, ja się na początku odbierałem dziewiątka, bardzo ładna, nawet chyba z 5 dB, teraz troszeczkę mniej, jakieś 8, także no, a i z tym, no ale to inna historia, bo to z Piotrkiem rozmawiałem też, on już tam gdzieś jedzie na lotnisko, ale to on jest w Polsce, no natomiast no tam z 26 to pierwsza łączność z tobą właśnie dzisiaj. Także całkiem dobrze to idzie, jeszcze jak czytam z mobila, no to podejrzewam lokalne stacje, nasze lokalne bazowe tam chyba powinny dobrze być słyszalne u mnie. Chociaż to też nie powiedziane. Dobra, no to Sylwek, cóż, powodzenia, może do usłyszenia gdzieś tam później. Piotrek tam się odgrażał, że może jak zdąży, to jeszcze też się uruchomi wieczorkiem z domu już tam z Londynu i no i będziemy w kontakcie, nie? No, także miłej niedzieli i udanych jakichś ciekawych łączności, dobrej propagacji życzę.
Dzięki, Czesławie. Tak patrzę na SQZ, stabilnie, to ustabilizowało się tak samo od siódemki do dziewiątki, tak ciebie cały czas odbieram. A Piotrka słyszałem Piotrka, jak z tobą rozmawiał, nie za mocno oczywiście, ale odbierałem go, tak w 100% czytałem, więc nie było problemu. Dobra, więc dzięki Czesławie, dzięki za QSO, dzięki za kolejne spotkanie radiowe. My tam bardzo często się słyszymy, to więc nie ma problemu tutaj z łącznościami przy tej, powiedzmy, jesienno-zimowej propagacji. No więc jeszcze raz dziękuję serdecznie, 73 Czesławie i udanych DX-ów.
Dzięki Sylwek, do usłyszenia, 73. Kto tam?